Hejka, witam Was już w 17 odcinku Rysowania Widzów. Dzisiaj jak zwykle wylosuję 4 osoby. Zaczynajmy. Pierwsza osoba to Sandra Martyna Łucja, która zostawiła taki opis. Mam na imię Sandra, mam ciemnobrązowe, proste włosy sięgające za łopatki i odrost w kolorze ciemnego blondu, który fajnie wygląda, bo jest bardzo nieregularny. Całe moje włosy są nieregularne i chyba każdy włosek jest innej długości. Z przodu włosy mam krótsze, bo kiedyś miałam grzywkę i przechodzą one w coraz dłuższe. Mam niebiesko-szare oczy, owalną twarz, wąskie usta i jestem bardzo blada. Mam ledwo widoczne piegi na nosie i pod oczami. Najczęściej chodzę w czarno-białych ubraniach. Nagrywam na YouTubie, czytam książki i oglądam dużo seriali i filmów w kinie. Mam swoją drużynę ASG, oddaję krew, chodzę do escape roomów, gram w gry komputerowe, oglądam anime. To wszystko jest moim hobby. Jest z czego wybierać. Faktycznie jest z czego wybierać. Jednak uznałam, że jeszcze w żadnym odcinku rysowania widzów nie pojawił się nikt, kto również miałby kanał na YouTubie, więc postanowiłam skupić się właśnie na tym i narysować Sandrę, tak jakbyśmy oglądali jej filmik. Nasza bohaterka opisała bardzo wiele swoich zainteresowań, więc żeby rysunek był spójny, postanowiłam po prostu na ścianie powiesić różne plakaty dotyczące escape roomu, filmów i seriali. Sandra napisała też, że lubi grać w gry oraz że ubiera się na czarno-biało, dlatego narysowałam jej koszulkę właśnie w tych kolorach i z grafiką pada czy tam joysticka. Dorysowałam jej też oczywiście piegi, brązowe włosy z jaśniejszym odrostem oraz szaro-niebieskie oczy. Na końcu zrobiłam całe tło w stylu YouTube'a, gdzie z boku wyświetlają się kolejne filmy. I Sandra gotowa! Czas na drugą osobę. Opis bohaterki brzmi tak. Mam na imię Karolina i jestem średniego wzrostu. Mam jasnobrązowe włosy sięgające poniżej ramion, szaro-niebieskie oczy i noszę czarne okulary. Moje ulubione kolory to szary, niebieski i fioletowy. Moją pasją jest rysowanie. Uwielbiam zwierzęta. Uznałam, że tym razem narysuję portret. Pomyślałam, że fajnie będzie połączyć dwa ostatnie zdania opisu Karoliny i narysować ją trzymającą portret kota, który sama stworzyła. Narysowałam tego kotka w bardzo prostym stylu, żeby było widać, że to na pewno rysunek, chociaż jestem pewna, że w rzeczywistości Karolina rysuje dużo lepiej. Co do jej wyglądu, to znowu pojawiła nam się dziewczyna z szaro-niebieskimi oczami. Zawsze tak jest w rysowaniu widzów, że coś łączy wszystkich bohaterów i to jest mega ciekawe, bo przecież to zależy totalnie od maszyny losującej, kto pojawi się w danym odcinku.
Okej, ale wracając. Nie zapomniałam oczywiście o tym, by dorysować dziewczynie okulary i o tym, że uwielbia szary, fioletowy i niebieski. Szarą zrobiłam jej koszulę, którą niestety ledwo widać, bo zasłania ją fioletowy obraz. Co do niebieskiego, to uznałam, że użyję go w tle, które ozdobiłam nieregularnym bazgrołkiem w stylu pociągnięcia pędzlem. Druga bohaterka już gotowa, więc czas na trzecie losowanie. No i mamy trzecią dziewczynę, a jest nią Ola, która opisała siebie tak. Mam na imię Ola. Mam blond włosy, które długością sięgają trochę za ramiona. Moje oczy są w kolorze turkusu. Mam pełne malinowe usta. Interesuję się modą i dietetyką. Jeśli chodzi o kolory, to najbardziej lubię fioletowy i biały, a mój styl ubierania można podpiąć pod dziewczęcy. Uwielbiam zwierzęta, dlatego jestem wegetarianką. W tym rysunku także postawiłam na portret i narysowałam Olę oczywiście z pięknymi blond włosami, turkusowymi oczami i różowiutkimi ustami. Jeśli chodzi o jej zainteresowania modą, to trochę tu zaszalałam i narysowałam ją w białej bluzce z ciekawymi, ale za to bardzo szalonymi fioletowymi aplikacjami w kształcie trójkątów zakończonych kropkami. W ubiorze zastosowałam ulubione kolory naszej bohaterki. Tym razem też postanowiłam połączyć wszystkie zainteresowania w jedno, czyli miłość do zwierząt, wegetarianizm i dietetykę i w tle narysować mnóstwo owoców i warzyw, które nadały fajnych kolorów tej pracy, ale dodatkowo mówią wszystko o pasji naszej bohaterki. Mam nadzieję, że Wy też odbieracie ten rysunek bardzo pozytywnie. Okej, i czas na jedną z najbardziej aktywnych osób. W tym miesiącu pojawiło się ponad 30 filmików i powiem Wam, że jestem bardzo miło zaskoczona tym, że niektórzy z Was zostawili komentarze i łapki w górę dokładnie pod każdym filmikiem. Więc dziękuję Wam bardzo za taką aktywność. A Antosia, którą wylosowałam, zostawiła taki opis. Mam 9 lat. Jestem średniego wzrostu. Moja głowa jest prawie w kształcie trójkąta. Mam brązowe oczy i długie do łokci ciemne blond włosy, które najczęściej są rozpuszczone. Noszę okrągłe złote kolczyki z diamencikami, naszyjnik z aniołkiem i pastelowe sukienki. Moje hobby to czytanie książek i pisanie opowiadań. Uwielbiam pastelowe kolory. Tym razem również postanowiłam narysować portret. Zauważyłam, że przeważnie wszystkie prace w danym filmiku są w podobnym klimacie i stylu. Dzisiaj jest zdecydowanie odcinek portretowy. Narysowałam Antosię z długimi, ciemnymi blond włosami i w pastelowo-zielonej sukience ze srebrnymi kuleczkami. Nie zapomniałam oczywiście o naszyjniku, który nosi. Co do jej hobby, to czytanie książek i pisanie opowiadań to podobna dziedzina, dlatego w tle narysowałam jej książkę i długopis. Może to oznaczać zarówno pisanie, jak i czytanie. A co do pastelowych kolorów, to nie użyłam ich tylko do pokolorowania sukienki, ale zrobiłam jeszcze różową obramówkę wokół naszej bohaterki.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę i komentarze. Jeśli jeszcze nie zgłosiliście się do rysowania widzów, a chcielibyście się pojawić w odcinku, to nic prostszego. Wystarczy, że w komentarzu zostawicie opis swojego wyglądu i charakteru. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już we wtorek w kolejnym portrecie. Do zobaczenia. Cześć!